Janeta, powiedz mi właściwie, co ty masz z tą czapką? O co ci chodzi? O czemu ty wiecznie w niej chodzisz? Przecież ty w końcu wymyślisz włosy ci się wytrą. Ty masz bardzo ładny kształt głowy. Mamo, ja cię, Janeta, rodziłam siłami natury. Fuj! Co to jest siłami natury? Zaufaj tacie, Brejonu, i nie pytaj! Nie nikt nie ostrzegał, jak mnie na porodówkę ze sobą brałaś! Dlatego ja teraz będę ostrzegał wszystkich, i Irenka. A ci mię urodziłaś siłami na czule? Uj, synu, i to jeszcze jakimi? Jakby demon w matce siedział! Ty uważaj, Staszek, bo jakieś resztki demona mogły we mnie jeszcze zostać. Już nic nie mówię! Możemy już skończyć ten temat? Może i faktycznie na początku trochę miałaś zdeformowaną główkę, ale od razu zaczęliśmy ci zapuszczać włosy, żeby przykryć mankamenty, i wszystko było okej! Okay. Gdybym wiedziała, że te całe życie będziesz w czapce chodzić, to bym się tak nie stresowała tyle nocy nieprzespanych. Jesteś matką, powinnaś szanować potrzeby i rozumieć swoje nastoletnie dziecko. Ale nie umiem i nie rozumiem. Tu zacznij nosić czapkę. Jestem gotowa. Ale co wy robicie? No chcemy cię wszyscy zrozumieć. To pomysły twojej matki są. No! Ty miałeś rację, Staszek. Hormony.